Kolejny vlog deszczowy. Ach, szkoda gadać. Mamy początek sierpnia, a pogoda jaka? Deszczowa. No nic wam na to nie poradzę. Ja będę zmykać na wakacje, bo ten film widzicie w czwartek, a jadę w piątek, czyli dzień po. No i spełniam marzenie, tak jak już mówiłam. A teraz sobie w dzisiejszym vlogu zobaczycie, co robię z Hakoną, gdy nic nie robię. To idę po koniki na pastwisko, bo Simonka je zaprowadziła chyba rano na pastwisko, o ile się nie mylę. A ja po nich wracam, bo ma być burza. Zjedzą sobie troszkę sianka i potem znowu zaprowadzę na pastwisko. Jak się nie wyłączy prądu. A ja tak mam zawsze. Bo prąd mamy w takim miejscu, gdzie musiałabym przez błoto iść, a mi się nie uśmiecha przez błoto iść i potem z powrotem, żeby go włączyć. Dlatego po prostu będzie sobie walił ziemię, idę po konie w ten czas. A widzę, że stoją na dole. Słonko! Mam dla ciebie marchewkę wzięłam. Co ty na to? Sorki, ale nie chcę, żeby na obiektyw popadało. Siema! Mam marchewkę, zobacz. Proszę, dla ciebie. Tylko uśmiechnij się, bo za darmo nie ma. Dobrze, proszę. Żebyś nie pomyślała, że ja tylko od jedzenia jestem. No, no. Super, koń. O, Ontisławski ma na uszy. A. Prawie Ontisławski żeś znowu. O. Te uszy sobie. Ja nie wiem, co ty robisz, ale ty się chyba drapiesz o Hakumiła. Ty sobie to ściągasz. O, dobra. Nie wiem, czy to się tak trzyma. <laughs> Jaki ten, jaki... Co ty się podziało? Ty, Michael Jackson. Ty, ry, ry, ry. <laughs> Jak mu stanęło. Dobra, pakuj, pakuj. Witam serdecznie, idziemy. Kogo wziąć? Ciebie czy Ontisława? Chyba Ontisława, bo tak to wszyscy pójdziecie za Ontisławem, prawda? Tak? Pójdziesz za Ontisławskim? No i dobra. To bierzemy Ontisławskiego. Chodź. No dawaj, Ontisławski, chodź no. Nie marudź. Dawaj, łyda, łyda, idziemy. Ty, ty! Ja cię widziałam! Z zębami wystartowała do niego, no. Dakota, chodź, chodź. Spójrzcie, idzie zastęp. Ja tylko patrzę, tylko żeby przypadkiem sąsiad nie jechał, jak coś, to będę machać. No ale jak mówiłam, musimy iść przez ulicę, nie ma innej opcji. No super konie, no pięknie, o. Jeszcze jakby tak bez niczego za mną szły, to bym się czuła jak przywódca stada. <laughs> Super konie, takie. Bardzo fajnie. To mi się podoba. Ale Dakota!
Chodź, bo mi się nie chce wracać po ciebie. Tu już skręcamy, także ciekawe. Dakota! O nie, patrzę Pakumia. Ty nie skacz, bo ty miałaś podbite kopyta, przypominam. Hakamada. No właśnie. Ale patrzcie, jak on Tisławski idzie. Ja jestem w szoku. Ani razu się do trawy nie schylił. Dawać, dawać! Konie! O, Dakota biegnie. Chodźcie, chodźcie! Czy tutaj wbiegną? Chodźcie, chodźcie! Dobra, Pakumił idzie. Chodź, Antisławski. Chodźcie. Dawaj, dać. Tak jest. Bardzo fajnie. No i proszę bardzo, sprawdzanie koni bez uwiązu. Byp! O, ale kopyta ci się. Uhuhu, Dakota. No nie masz jak Hakamada. Najgorzej, bo właśnie takie konie cremello czy siwe mają kopyta białe. One są narażone na większe zniszczenia i w ogóle wrażliwe są takie kopyta. Hakamada ma akurat tylko jedno białe kopyto, a Dakota ma wszystkie. No niestety. Byp. Siema, tutaj macie siano, także macie trawkę i siano. Ontisławski, bardzo dobrze. Super koń. Zachowałeś się jak dżentelmen. No tak, sprowadziłeś konie wszystkie. Proszę. No super. Witam serdecznie. Elo, witam. Dobry. Smile, smile. Smile. Dawaj, smile. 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 Dawaj, smile. Smile, Ontek. No nie masz taki, no. No super koń. Tak, tak, bardzo. Nie, ja ci nie umiem tego poprawić, także sorry, będziesz wyglądał serio, Dakota. Serio. Siema. Ty musisz tam się drapać. Dobra, to poczyścimy sobie Pakumiła. Oczywiście mam dobrze, mam te krzesło, wzięłam z domu, to przynajmniej będę mogła GoPro postawić. Dakota, zostaw taczkę. GoPro postawić. I sobie Hakamadę wyczyścimy. Może wyczyścimy sobie ją na timelapsie, co wy na to? Git.
To się mówi, kochani, a po burzy wychodzi słońce. Także jest nadzieja, że nie będzie ten ponury vlog. Chociaż trochę słoneczka przyświeci nam. No i co, wzięłam Hakaładę. Zobaczymy, jak chodzi na lonży po miękkim, na łące. No i tyle. Jak nie, to sobie porobimy jakieś ćwiczonka. No kurde. Jak będzie za ślisko, to porobimy sobie jakieś ćwiczonka z ziemi. I tyle, prawda, Haki? No super koń. Wchodzimy tutaj sobie na łąkę. Jak widzicie, niestety tu jest dużo trawy już. No ale niestety w tej części jest płasko tylko i miękko. O, Hakamada już idzie narwana. Jak coś, to GoPro mam w bluzie. Bluza trzyma GoPro, bo inaczej to musiałabym na ziemi postawić GoPro, a dlatego po prostu to nie chcę. Byp. Śmaj? Nie, nie. Dobra, koniu. Ja. Dobry koń. Tak jest, super. Nie wiem, czemu wio do niej powiedziałam, ale haha. Super. Kiedyś do Basi mojej mówiłam wio, bo to był koń pociągowy. I ona tylko i wyłącznie reagowała na wio, prut, na hejta i wiśta, nie? Wiecie, jak typowy koń zimnokrwisty. Patrzcie, patrzcie konia mego! Ja pierdzielę! O, proszę bardzo. Ona dalej trawy. O, fajne ćwiczenie. A jak plecy pracują, jak zad pracuje. No proszę, koń nie chodził na lonży tyle i od razu lepiej. No dobra, niech ci będzie. Stępem. Ale... <laughs> A. Ja. Naprzód. Szt. Stępem. Tak jest, bardzo dobrze. Widzicie, Hakamada nie chodziła tyle czasu na lonży. I cyk, wyzdrowiał koń i proszę bardzo, jaki chętny do pracy, no super. Ale dawaj, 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 dawaj. To jest Hakamady motywacja. Spójrzcie. Jedzenie trawy. Dobry koń. Coś nie chciała. Dalej, dalej. Dalej, dalej. Galop, galop. Prrt. Kłus. Prrt. Dobrze.
Dawaj zad, dawaj zad. Nie trawa, nie trawa. Nie trawa, ej. <laughs> Dobry koń. Dobra, prut. No i teraz możesz trawę, proszę. Uuu, to było dobre, słuchajcie. I na tą stronę, gdzie wcześniej kulała. I zobaczcie, jak popierdziela. Coś tam zobaczył koń. Dobra, proszę. Za dużo jej nie mogę pozwolić tej trawy, bo jak koń pracuje, w ogóle nie powinien jeść. Ja, chodź naprzód. Dobra, wracamy stępem. Ej, ej, ej. Bo się Hakamada napaliła kobieta. <laughs> W końcu ją nic nie boli. I kurde leci. Oj, pakumio. Uff. Aj, się zmęczyłam. Nie, nie możesz jeść, nie możesz, koniu. Ej, ej, ej. Dobry koń. Tylko szkoda, że ja się zmachałam, a nie Hakamada. Zobaczcie. Ona jest normalnie w kondycji super. <laughs> Cieszę się bardzo. Ontisławski nas przywita cieplutkim rżeniem, czy też nie. O, jest. Nie wiem, czy słyszeliście, bo było tak po cichu. <laughs> Ale widzicie, Ontek już się nie przejmuje tym, że Hakamada poszła, bo ma Dakotę, więc jest super. Siema, Ontisławski. A ty ziewasz. O proszę. Dzień dobry. O, jaki ziewak. Proszę mi tu... O, co z uszami na nią? Co z uszami na nią? No. Dobrze, siema. Hakamada już przyszła, co wy na to? Ale cię bąbelki tu pogryzły. O kurde, widzicie te bąble? O, ku się pogryzły muszki, no już, dobrze. Super. Dobra, idź. O, proszę, no i tak powinny konie reagować na pastuch. Takowy. Dobra, chodź, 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 bo ja tutaj nie mogę tak zamknąć. No super, koń. No super. Super. Chodź. Chodź, jeszcze sobie chwilę postępujemy tutaj. Tyle. No widzicie, dlaczego ją tutaj nie lonżowałam, bo tutaj też w ogóle by się zabiła. Jeszcze te kamyki, ja miała podbite kopyta, no to lipa, że po tych kamykach teraz tutaj Ogólnie tych kamieni tutaj nie było, ale jak deszcz popada, to po prostu te wszystkie kamienie wyciągnął z ziemi, z dołu. Nie mam pojęcia, jak to działa, ale tak właśnie działa. Bez kitu, kurde, że ja tego wcześniej nie widziałam, że on ma chrapy normalnie tarantowate. Spójrzcie to. To normalnie tarant, bo jego tam ojciec czy matka byli srokaci. Ej, no co ją gryziesz, co? I on teraz jest właśnie taki, ma chyba gen srokatości, wam powiem szczerze. O, jakie buziaczki! Z języczkiem, tak? Tak, Pakumił? Dobra, puszczę cię. Tu już w miarę się odstępowałaś, oddech masz. O! Co ty taka jakieś dni masz? Dziwne, że Ontaria od tego wywujesz, Dakotę, ja nie wiem. O, Ontariusz nie wiem, co robi, załamał się. <laughs> Zmykam do domu, pakuję się na wakacje, a wam życzę zdrówka, szczęścia i w ogóle miłych wakacji. Trzymajcie się, bye.